Dzień dobry. Witam w kolejnym odcinku Kulis Wybrzeża. Zbadamy dzisiaj miejsce transformacji wizualnej, czyli charakteryzatornię. To właśnie tutaj można wypięknieć, ale i zbrzydnąć, odmłodnieć, zestarzeć się, zmienić płeć, a nawet przemienić się w zwierzę. W swojej pracy charakteryzatorki bazują głównie na scenariuszu, z którego starają się wyodrębnić informacje dotyczące wyglądu zewnętrznego, ale także osobowości postaci. Najczęściej podczas tego procesu współpracują ze scenografami i kostiumografami, z którymi w trakcie prób wspólnie ustalają projekt. Nie wystarczy, że zrealizują swoją koncepcję. Muszą mieć na uwadze także konwencję, światła i kostium, żeby stworzyć pełny i spójny sceniczny świat. Nie mogą też zapomnieć o aktorze. Podczas pracy nad rolą zazwyczaj ma już swoje wyobrażenie postaci, a musi się czuć w charakteryzacji dobrze i autentycznie. Charakteryzatorki korzystają z powszechnie dostępnych kosmetyków kolorowych stosowanych w makijażu, a także ze specjalistycznych specyfików do charakteryzacji. Do tej grupy należy sztuczna krew, płynna i żelowa, świeże zadrapanie w słoiczku, wypełniacz ran, zakrywacz do brwi, czy kolorowe pasty do ciała albo spreje koloryzujące włosy. Nie stosujemy scenicznych tuszy do rzęs, doczepiamy sztuczne. Brody, wąsy przykleja się specjalnym klejem, a usuwa przeznaczonym do tego płynem. Fryzury układa się z włosów aktorów, ale zdarza się te czupryny podrasowywać doczepkami, tresami czy tupecikami. Peruki przyczepia się do włosów na wsuwki lub taśmy. Większość teatralnych peruk wykonana jest z włosów syntetycznych. Na rynku dostępne jest wiele rodzajów sztucznych włosów, dzięki czemu można uzyskać efekt zbliżony do naturalnego lub wręcz przeciwnie. Peruki z włosów naturalnych są znacznie droższe, gdyż na wykonanie jednej trzeba włosów od kilku osób. Ręczne wykonanie peruki może zająć nawet do stu godzin. Dla teatru to nieekonomiczny wydatek. Mamy jednak kilka doczepianych warkoczy z naturalnych włosów, które w dobrym stanie przetrwały jeszcze z czasów P R L. Wówczas teatr posiadał pracownię perukarską i na miejscu tworzył to, czego nie można było wówczas kupić. Peruki i rzęsy to rzeczy osobiste i ze względów higienicznych przydzielone są do konkretnych osób. W ostatnich latach jednym z najtrudniejszych spektakli pod względem charakteryzacji były Martwe dusze. Spektakl obsługiwało nawet pięć charakteryzatorek i startowały z przygotowaniem aktorów na dwie i pół godziny przed rozpoczęciem spektaklu.
Praca charakteryzatorki wymaga nie tylko znajomości fachu, ale także szybkości, umiejętności pracy pod presją czasu i w bliskim fizycznym kontakcie z artystami. Jeśli jesteście zainteresowani pracą charakteryzatorki, zostawcie pytania w komentarzach. Za kilka dni odpowie na nie nasza specjalistka Aleksandra Maliszewska. Opowie Wam również o tym, co różni charakteryzację teatralną od filmowej.